Wiesz, przez długi czas myślałem, że samozaparcie to coś, co się albo ma, albo nie ma. Że są ludzie, którzy po prostu mają to coś, siłę, która każe im wstać rano, robić swoje, nie narzekać, nie odpuszczać. A potem są tacy jak ja, którzy muszą się do wszystkiego zmuszać, walczyć ze sobą, tłumaczyć sobie, dlaczego warto. Ale wiesz co? To była jedna z największych bzdur, w jakie wierzyłem, bo samozaparcie to nie dar, to nie gen, to nie cudowny stan ducha, który jedni dostają, a inni nie. Samozaparcie to mięsień. Jeśli nie ćwiczysz, to słabnie. Jeśli codziennie wybierasz łatwiejsze opcje, ten mięsień zanika. Jeśli codziennie mówisz jutro, to jutro staje się wiecznością. Ale kiedy zaczynasz robić rzeczy mimo oporu, choćby najmniejsze, nagle zauważasz coś dziwnego. Że to, co kiedyś wydawało się niemożliwe, dziś przychodzi naturalnie. I tak właśnie działa samozaparcie. Nie potrzebujesz wielkich celów, drogich planów, ani motywacyjnych cytatów. Potrzebujesz jednej rzeczy – powtarzalności, codziennego wyboru, codziennego zrobię to, mimo że mi się nie chce. Bo nie chodzi o to, żebyś był najlepszy. Chodzi o to, żebyś się nie zatrzymał. To jest właśnie trening, tylko że nie ciała, a charakteru. Kiedyś miałem takie dni, że patrzyłem w lustro i widziałem kogoś, kto wie, że mógłby więcej, ale po prostu nie robi tego. I bolało, bo nikt nie lubi czuć, że zawodzi samego siebie. Aż w końcu zrozumiałem, że ten ból to też mięsień, że z czasem możesz nauczyć się go znosić, nie uciekać od niego, ale go wykorzystać. Bo samozaparcie nie oznacza, że nie czujesz zmęczenia. Oznacza, że nie pozwalasz, by ona cię zatrzymało. I powiem ci szczerze, największe rzeczy, które w życiu osiągnąłem, powstały właśnie wtedy, kiedy kompletnie nic mi się nie chciało. Nie wtedy, gdy byłem zmotywowany, nie wtedy, gdy miałem energię, ale wtedy, gdy byłem pusty, wypalony, bez siły i mimo to zrobiłem to, co trzeba. I to mnie zbudowało. Bo dyscyplina to nie heroizm, to codzienny wybór, powtarzany tysiąc razy, aż staje się częścią ciebie, aż pewnego dnia robisz to i nie czujesz oporu, po prostu robisz. I wtedy wiesz, że zbudowałeś swój mięsień samozaparcia. Samozaparcie nie rośnie w wygodzie. Rośnie w dyskomforcie, w zmęczeniu, w chwilach, gdy nikt nie widzi twojej pracy. Wtedy, gdy nikt nie bije ci brawo. Gdy robisz coś dla siebie, nie dla lajków, nie dla projektu, ani dla poklasku. To tam hartuje się charakter. Jeśli dziś czujesz, że ci się nie chce, to właśnie dziś masz szansę urosnąć. Bo każdy dzień, w którym robisz coś mimo braku chęci, to kolejna cegła w twoim fundamencie. A gdy za rok spojrzysz wstecz, zobaczysz, że właśnie te dni, te chwile, te mikroskopijne decyzje zmieniły cię najbardziej. Więc dziś nie odpuszczaj. Zrób choć jedną małą rzecz, której ci się nie chce.
Bo samozaparcie to mięsień, a każdy dzień, w którym go ćwiczysz, to dzień, w którym stajesz się silniejszy. Zrób dziś coś trudnego. Dla siebie, nie dla świata. I zapraszam Cię na jutrzejszy dzień. Dzień dziewiętnasty.